Czy mnie?
Siemano, dzisiaj gramy w Robloxa, B B C.
A dokładnie w Adopt Me.
No. Z Tosią, moją sis Zosią.
Wika,
Weź się do mnie tepnij, żebyśmy byli wszystkie obok siebie. Nie tepnęłaś się do niej, ale my jesteśmy wszystkie w tym samym budynku.
Ja.
I będzie dzisiaj też odcinek z Chelsea Bracket. Co nie dziewczyny, powiedzcie to tak.
No.
Tak, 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 tak. Będzie tak. Ja, ja zrobię. Ja będę.
Jesteśmy fryzjerzem.
Nie wiem.
I jeszcze w tym odcinku będzie A S M R.
Kogo to kotek jest? A to twój, Wiktoria, jest kotek?
Robimy unboxing, a ja nie wiem po co dziewczyny sobie uzbierały.
Kinder niespodzianki. Daj, stara, no. Nie, ja sobie nie robię.
Czekajcie. Stara masz.
Nie, nie.
Masz, stara, no.
Nie.
Dziewczyny, wy testujecie.
Unboxing. To jest trochę większy kawałek, więc muszę kawałek oddać.
Robicie...
Dobra.
To trochę... O, tak.
Robicie, a nie popychajcie mnie.
O, masz stara. Trochę mi dla mnie, trochę.
Dobra. Ten biurze w ogóle.
Co robicie bałagan?
Zrobione. Teraz ja.
Co ty robisz?
Męczę mam to.
Dobra. Wiko, graj.
Okej. Okej.
A wiecie, że w ogóle, żeby w ogóle przyjąć się do tej pracy, to trzeba zapłacić piętnaście dolców?
Okay.
Ja, mnie już stać na dom, więc ja chyba kupuję.
Nie, nie, nie.
Dobra, to jeszcze zarobię sobie.
Nie, to nie jest takie coś, że wtedy się ten trzeba zapalić, to, to się robi tak, wiesz, że za minutę ten coś tam, nie wiem, nie pamiętam jak to, nie wiem jak to wyjaśnić, wiecie.
Ale nie, bo ogólnie ja przed chwilą kliknęłam i mi zabrało kasę.
Aha.
Mi też.
O, mam czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć. Ile wy macie?
Ja mam dwie, trzysta dwadzieścia siedem.
dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć. Dobra, widzimy się w domkach. Nie, właśnie jestem w moim domu i robię dzisiaj takie przemeblowanie w moim
Kupiłaś?
A ja do swojego właśnie idę.
domu. Wy to wszystko zobaczycie, więc zaczynamy.
To jest ten twój rodzinny, ten co...
Czekajcie, czekajcie. Okej, właśnie
Zostały mi dziesięć dolarów.
wybieram podłogę.
No i możesz kupić ścianę, podłogi jakby.
Te mi się podobają, takie normalne, ale
A jak się mebluje?
Tosia, mogę się do ciebie tepnąć?
normalnie.
Tak możesz. Jak się mebluje, Wika?
Yy, na razie biorę tą podłogę, ale może jeszcze ten.
Wika, jak się mebluje?
A kupiłaś już ten domek?
Czekajcie.
Ho, ja to biorę?
To jest, tu jest.
Właśnie tutaj się tu wchodzi, tu... O, to są rzeczy, ale jak ja mam z tego wyjść?
Trzeba to postawić, tu będzie idealne miejsce na tą szafeczkę.
O Jezus, no. Okej.
O.
Kurde, co mi się tu na ścianę wiesza? Jednak nie będzie idealne.
Wejdę na coś, żeby ten... Wejdę na jakąś rzecz, żeby...
Ja bym tutaj...
Na razie wyszłam z łóżka.
Ja to sobie zmniejszyłam, teraz to będzie lepiej wyglądać, bo to zmniejszyłam.
Oczywiście.
A Wika kupiła łóżko takie fajne.
A, a, nie, ja tego nie chcę łóżka.
Jak to?
Oh my gosh, ja mam w tym pokoju taką ścianę. Na razie rzeczy.
Ale fajnie to wygląda.
Nie, nie, nie.
Gosia, idziemy do pracy, żeby kupić jakieś łóżko dla ciebie?
Jakieś łóżko sobie
Bo już się zrobił dzień.
Tak.
kupię.
Trzeba wreszcie zarobić jakoś. Na ściany.
Mm.
A ile kosztuje?
Wika ma fajnie, ma bardzo dużo kasy. Ja mam tylko dziesięć.
No co to Okej, biorę to za osiemnaście, bo jest ładne.
Nagrywasz?
Na ścianie.
Nagrywasz?
<laughs> Na, na ścianie.
Wika, tak? Nagrywasz?
Tak.
Okej. Dobra.
O Jezu.
Wreszcie mnie tepnęło.
Ja się tepam do ciebie.
Patrz, ładne łóżko.
Ładne łóżko. A, tą, a tą kołyskę usuwasz sobie?
<laughs> No. Ale nie, bo mój zwierzak będzie tu spał pewnie.
Okej.
A ja nie usunę.
A właśnie, zwierzak tam musi spać.
A ja muszę chyba zarabiać tylko, żeby kupić jedną też domek taki.
Dobra, to ja idę do fryzjera tego.
Pięknie. Tylko pomalować. Tak.
Ja muszę się... Gdzie to jest? O, idę do fryzjera. I tam, tam.
Albo nie, na beżowe by ładnie wyglądało.
Ja muszę zarobić, bo ja muszę jakieś sobie dodatki do domu kupić. Dobra, ogólnie.
Tylko cenię, pa, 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 pa.
I tu di du di do do di to pari pari bu bu. Tu li.
Bum, booty, booty, ba, ba, disco, booty, booty, ba, bu.
Ile tu jest osób w tym fryzjerze?
Ile?
Dużo.
Sorry za te dzięki.
Osiem. Siedem. Osiem.
Okej, już wybrałam dobry kolor.
No, szefową sobie wybrała.
Ale muszę ścianę teraz pokolorować.
Oh my gosh, ile to osób ma secret. Się nie da wytrzymać.
Nie, ej, nigdy nie wybiorę dobrej, dobrej
Jesteś.
Szefowie.
ściany. Ej, zobaczymy, czy ta ładna, czekajcie.
Ale pari, pari, bu, bu.
<gasps>
Ta jest bardzo ładna.
Piękna.
Dobra, ładna. Podoba mi się.
Znowu zarobione.
Ale mam teraz tak mało hajsu.
Ja też
Oh my gosh.
dużo masz.
Malutko.
Booty, booty, bam, bam, disco, body, body,
Chyba mam trochę więcej od ciebie.
Czemu ja nie awansuję?
boom, boom. Pytał.
Dobra, siadam i udaję, że coś robię.
A można usunąć rzeczy w domu?
Można, można. Więc ja bo...
Czekajcie.
Ja zaraz będę usuwać ten błęd.
Hej, ja jestem Dominik, witam w kolejnym odcinku na moim kanale. I dziś, słuchajcie, będziemy robić
Nie mogę.
Dzisiaj okaże się, kto z nas jest największym oszustem, a gościnnie z nami występuje Murcik.
Mała awaria, bo mi się włączył jakiś odcinek.
Jestem T V.
Kliknęłam jakiś ten.
No, mi się darła.
<laughs> Tak wygląda mój pokój.
No już to umyłam, teraz sobie posuszyć.
Tylko ja bym, ja bym chciała te łóżko przenieść.
Stara, teraz ja tu myję, spadaj.
Nie, ja!
Co to jest? Hej, gaśnica.
Teraz to już suszę? Tak.
Bym chciała, żeby to jakoś ładnie wyglądało, bo jakby y, tutaj tutaj będzie łazienka, ja chcę ją sama wymyślić, więc muszę coś wymyślić.
Jest to Jeszcze, jeszcze nie posuszyłam.
Czekajcie.
Proszę, już masz, ja mam już pięćdziesiąt procent do domu.
Najpierw jakieś meble muszę.
Ja też.
Musicie poczekać. Mam za mało pieniędzy, więc nic se nie kupię, bo muszę iść oczywiście do tej
Tak.
Hej.
pracy. O Jezus.
Hej, bo chciałam iść do domu i nie chciałam po prostu, muszę iść całą drogę, tylko chciałam się do Wiki tepnąć. I z niej pójść do domu.
Ja to, aj. Ja dosłownie to samo. Jaki twój kotek jest głodny, nie że coś.
Przypominam wam, że dzisiaj będzie też odcinek Gen Z z Brookhaven. A ja idę do którejś dziewczyn.
A ja tu już mam dom, mam bardzo blisko, więc
Do mnie nie idź.
Eee,
Bo z
mój dom. I się właśnie do mojej B F F te teleportowałam, tylko ona już tam poszła, ja nie wiem, tepnij się do mnie.
tepnąłem się. Ej, paluchem zasłaniasz.
Nie.
to nie jest mój dom.
Się trochę zarobiło.
O Jezus ma, ej, wyszłam do jakiegoś obcego domu.
Po co mi te kartony? Ja je sprzedaję. Po co mi kartony?
A ja też się sprzedaję.
Czemu za zero złotych?
Jestem tą lalką z Poppy Playtime, zamkniętą w szkle. Zaraz idę. Sobie coś napisane, że coś tam Poppy Playtime, Poppy Playtime. Nie mogę z tego szkła wyjść! Nie mogłam z tego wyjść!
Byłaś
To masz...
Patrzcie.
Anabel przed chwilą.
To masz problem.
Patrzcie, patrzcie, nie da się z tego <laughs> wyjść. Jak muszę się teleportować do Zosi.
To tepnij się do mnie.
Już jestem w domu Zosi.
Bye, bye, bye,
Po co mi gaśnica?
Tej, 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 tej.
Sprzedaję.
Tej.
Jeszcze gram, Wika, daj mi spokój.
Ty mi dasz. Co ty?
A ja ci coś robię.
Mm.
Muszę iść.
Ej, czemu tu się z, z, sprzedaje za dużo kas?
Ja muszę jeszcze szafeczkę sobie kupić, szafeczkę. Szafeczkę. Chyba tutaj trochę może dalej to.
No to masz problem.
Ja nie mam problemu, chyba ty masz. O!
Co ty tu robisz?
I tak. To trzeba Maria. Trzeba teraz to. To. Nie, coś trzeba wykombinować.
W tym momencie kończymy film.
Oj! Pa!
Pa!